Wyjąłeś?
Ledwo.
No. To drinka dostaniesz.
Odsuń się, Wi-Fi, bo może lecieć w prawo.
Kiełbasę też. Andrzej się uparł, będzie na... Stary, drzazgi idą. I okrągły.
Idzie ci dobrze. Na podpałkę jak znalazł. Nie ma żadnej rozpałki do grilla? Rozpuszczalnika?
Tu się używa tylko naturalnych, ewentualnie swoich płuc. To jest rozpuszczalnik trochę.
To trzeba patyk o patyk potrzeć.
Ty, nie bądź taka mądra, co? Kurde. Trochę dymu złapało i nie chce się dalej tutaj.
No dajesz, dajesz.
<laughs> Ty wiesz co, ty mnie zaczynasz.
Daję, daję.
Wkurzać?
Ja na tym pieńku to wiesz.
On nie jest za duży, bo on wiesz.
Ja chyba większy robię.
Właśnie o to chodzi. Podnieca. No co jest? Zapałka się... Papier się nie chce palić. To już jest skandal. Jak się papier nie chce palić. Chyba się coś jednak zajęło. Co na film nakręca, czy co?
Jakbyś zgadł? <laughs> Bo zdjęcia kiepsko wychodziły.
No.
Chyba już wiem, w którym miejscu się zapaliło. Andrzej, już wystarczy, już wystarczy.
Mówisz?
Już spokojnie, spokojnie.
Na pewno?
<laughs>
To jeszcze jeden.
I w głowę by się dostał.
Kiedyś był tam za ogrodzeniem taki ten stary kibel. Taka budka drewniana i kibel, nie? My żeśmy mieli jakieś takie rzeczy do palenia, to żeśmy tam chodzili i palili. Bo raz żeśmy ze starym takie ognisko rozpalili, że między konarami <laughs> słup taki był i tam takie stare olchy były. I to się zaczęło hajcować. My mówimy, kurde, 3 metry ogień to trochę za dużo. Ale olchy się opaliły i taki komin został i się później paliło. Dobra. To znaczy, że oni nie tyle na kiełbasę, na golonki przyjechali, co na kiełbasę. No to tak to się już będzie palić. No Edyta, dzisiaj jest twój wielki dzień.
No.
To znaczy?
Dzisiaj jest twój wielki dzień.
Nie martw się, Ela ci może jeszcze pomoże.
Ale z czym? Z czym?
No, skakaniem przez ogień.
A.
To podrzucimy trochę większy, żeby był ten.
Aha, palenie czarownic, tak? <laughs>
No to co, to nie jest to, to nie jest drewno. Co?